To pożyczka była.
Nie, to są.
Eee. Matysiak.
No dobrze, Matysiak. Matysiak.
To
Bardzo.
No właśnie. No, drugi raz zmieniamy.
Możemy zaczynać. Na podstawie artykułu dwudziestego ustęp trzeci z dnia <clears throat> ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym otwieram dziewiątą sesję Rady Miejskiej w Mikstacie. Stwierdzam, że na ogólną liczbę piętnastu radnych obecnych jest piętnastu. W związku z tym sesja jest władna do obradowania i podejmowania uchwał. Serdecznie witam przybyłych radnych. Witam burmistrza miasta i gminy pana Henryka Zielińskiego. Witam skarbnika, panią Teresę Michalak. Pani sekretarz nie dotarła chyba jeszcze. Przechodzimy do punktu drugiego, wybór sekretarza obrad. Proponuję, aby sekretarzem dzisiejszych obrad była radna Barbara Tomala. Czy są jakieś inne kandydatury? Nie widzę. Takie, w takim razie proszę o przegłosowanie. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że jednogłośnie na sekretarza dzisiejszej sesji została wybrana radna Barbara Tomala. trzynastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku wpłynął do mnie wniosek burmistrza miasta gminy Mikstat o zwołanie sesji Rady Miejskiej w Mikstacie wraz z porządkiem obrad tej sesji i projektami uchwał. Odczytam złożony wniosek. Na podstawie artykułu dwudziestego ustęp trzeci ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym wnioskuję o zwołanie sesji Rady Miejskiej w Mikstacie. Proponowany porządek obrad. Punkt pierwszy otwarcie, punkt drugi wybór sekretarza obrad, punkt trzeci przyjęcie porządku obrad, punkt czwarty podjęcie uchwał. cztery jeden. Uchwała zmieniająca uchwałę w sprawie uchwalenia regulaminu utrzymania czystości i porządku na terenie miasta i gminy Mikstat. Punkt cztery dwa w sprawie zmiany uchwały w sprawie szczegółowego sposobu i zakresu świadczenia usług w zakresie odbierania odpadów komunalnych od właścicieli nieruchomości i zagospodarowania tych odpadów w zamian za uiszczoną opłatę za gospodarowanie odpadami komunalnymi. Punkt cztery trzy w sprawie zmian uchwalonej wieloletniej prognozie finansowej miasta i gminy Mikstat na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące trzydziestego pierwszego. Punkt piąty. Zakończenie. Przechodzimy do punktu trzeciego. Przyjęcie porządku obrad. Porządek obrad otrzymaliście Państwo wraz z zaproszeniami na sesję. Zwracam uwagę na to, że zgodnie z artykułem dwudziestym ustęp czwartym ustawy o, sądzie, o samorządzie gminnym zmiany zgłoszone przez radnych do porządku obrad muszą być zaakceptowane przez wnioskodawcę. Odczytam w takim razie porządek obrad dziewiątej sesji.
Punkt pierwszy otwarcie, punkt drugi wybór sekretarza obrad, punkt trzeci przyjęcie porządku obrad, punkt czwarty podjęcie uchwał, punkt cztery jeden zmieniający uchwałę w sprawie uchwalenia regulaminu utrzymania czystości i porządku na terenie miasta i gminy Mikstat, punkt cztery dwa w sprawie zmiany uchwały w sprawie szczegółowego sposobu i zakresu świadczenia usług w zakresie odbierania odpadów komunalnych od właścicieli nieruchomości i zagospodarowania tych odpadów w zamian za uiszczoną opłatę za gospodarowanie odpadami komunalnymi. Punkt cztery trzy w sprawie zmian w uchwalonej wieloletniej prognozie finansowej miasta i gminy Mikstat na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące trzydziesty pierwszy. Punkt piąty zakończenie. Czy macie Państwo jakieś uwagi do przedstawionego porządku obrad? Nie widzę. W takim razie przystępujemy do głosowania nad porządkiem obrad dziewiątej sesji Rady Miejskiej. Kto jest za jej przyjęciem? Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że Rada jednogłośnie przyjęła porządek obrad dziewiątej sesji. Przechodzimy do punktu czwartego, podjęcie uchwał. cztery jeden. Uchwała zmieniająca uchwałę w sprawie uchwalenia regulaminu utrzymania czystości i porządku na terenie miasta i gminy Mikstat. Materiał otrzymaliście Państwo przed obradami dzisiejszej sesji. Proszę Pana Burmistrza o omówienie założeń tej uchwały.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, ja sobie pozwolę na siedząco, tym bardziej, że tutaj mamy ten komfort, że jesteśmy wszyscy razem, nie potrzeba nawet mikrofonu, dobrze słychać. E, tak naprawdę trochę się widać, ale każdy w dwie strony. E, wszystkie trzy uchwały, dlatego też w trybie nadzwyczajnym, są związane z zakończeniem procedury przetargowej na wywóz odpadów. Nową umowę do przetargu zgłosiła się jedna firma i żeby można było zawrzeć z tą firmą umowę na następny okres obowiązywania, zawarcie, żeby można było zawrzeć nową umowę, potrzebne są zmiany w W P F-ie, ponieważ umowa jest zawierana, przechodzi na następny rok, <clears throat> a ponadto mieliśmy uwagi Urzędu Wojewódzkiego z nadzoru dotyczące regulaminu utrzymania czystości i uchwały w sprawie szczegółowego sposobu i zakresu świadczenia usług. To nie chcąc toczyć sporu, bo dotyczył opakowań dwuskładnikowych, kartoników po sokach, żeby nie toczyć o to, jakby kruszyć kopię z Urzędem Wojewódzkim, postanowiliśmy przyjąć ich uwagi i zmienić w tych dwóch uchwałach. To mówię, te trzy uchwały pozwolą na to, by zawrzeć umowę z operatorem na następny okres.
Ze swojej strony proponuję, by w szczegółach dwie pierwsze uchwały przedstawił szczegóły pan kierownik Czemplik, natomiast pani skarbnik omówiłaby zmiany w W K S-ie.
No to proszę pana Sławka o omówienie pierwszej.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, e, uchwała zmienia, e, omówię obydwie uchwały razem, ponieważ tam jest e, dosłownie kosmetyczna sprawa. W jednej i w drugiej uchwale w paragrafie pierwszym jest e, tabela. W poprzednio uchwalanych e, uchwałach e, był taki, taki punkt w tabeli metale i tworzywa sztuczne, na tym się kończyło, a sugestia Urzędu Wojewódzkiego po prostu była taka, żeby tam znalazł się jeszcze zapis e, opakowania wielomateriałowe. I po prostu te, te dwa słowa opa- opakowania wielomateriałowe zostały dodane do tego punktu. Poza tym zupełnie nic się nie zmienia w stosunku do tych uchwał, które były do tej pory. I w jednej, i w drugiej uchwale jest tak samo w tej tabeli. Nie zmienia się nic, częstotliwość, tylko po prostu dopisane te dwa słowa.
Czy ktoś z Państwa radnych ma jakieś pytania? W związku z projektem? Proszę pana Radnego.
Panie E, chciałbym tylko dopytać taką rzecz, czy w harmonogramie <clears throat> wywozu również będzie ujęty termin czy okres wywozu tych wielogabarytowych e, różnych rzeczy, które są.
Chyba jest ujęty, z tego co
A, ale czy w harmonogramie, którzy, czy dostaną ludzie?
w harmonogramie jest ujęty. Jest ujęty, jest ujęty, tak.
Tak. A, okej.
Chyba lipiec czy czerwiec, ale jest.
Jest, tylko to, żeby ludzie wiedzieli, że to w tym okresie mają.
W kalendarzu, kalendarz, które będą tam też będzie co ludzi.
Proszę pan Wojciechu.
To takie formalne tylko pytanie, dziękuję.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, ja mam pytanie do ostatniego właściwie punktu, tekstylia i odzież. <clears throat> Tutaj widzę, że zbiórka w systemie akcyjnym raz w roku i mam pytanie, czym podyktowane było wybór trzech miejsc tylko na składowanie tych odpadów i nie wiem, czy szczęśliwa jest ta lokalizacja tych trzech miejsc, czyli w gminie Mikstat, w mieście Mikstat jak najbardziej, Komorów i Kaliszkowice Ołobockie. Nie chciałbym dyskutować, dlaczego tutaj akurat tak blisko Mikstatu Komorów, ale zastanawiają mnie Kaliszkowice Ołobockie, czy to jest szczęśliwy akurat wybór tego miejsca.
Dalej od was, dalej od was.
No,
Znacznie.
Może Kaliskie Biskupice.
czy nie Kaliskie na przykład byłyby lepszym wyborem. I tylko to i nic więcej.
Proszę pana.
Już odpowiadam, bo to, to jest akurat materia, której teraz nie dotykaliśmy w tej, w tej zmianie. Natomiast ja podjąłem taką decyzję, bo tutaj akurat jest moja kompetencja. Nie ma mądrych, ja nie wiem, czy to jest dobra decyzja.
Tekstylia weszły do systemu dopiero od stycznia tego roku i zasadą jest to, że każdy mieszkaniec może odwozić tekstylia na P S O K, ale wiedząc, że nikt nie będzie specjalnie na P S O K jeździł, ludzie są nauczeni, że były te tak zwane P C K, więc będą oczekiwać tutaj na miejscu. Dlatego wyznaczyliśmy trzy miejsca w takich lokalizacjach na zasadzie sprawdzenia, jak to się przyjmie. A nie chcieliśmy robić większej ilości tych, że na przykład w każdym sołectwie, z uwagi na koszty, bo yy, tak jak gabaryty, tak samo i tutaj wywóz tekstyliów będzie się wiązał z kosztami. A rok dwa tysiące dwudziesty piąty jest rokiem eksperymentalnym dla tekstyliów, jest to nowa rzecz. Te P C kowskie zniknęły nagle, firmy, które zbierały odzież, zabrały swoje kontenery z dnia na dzień, licząc na to, że gminy zapłacą im za to, że dalej będą zbierać, yy, te tekstylia, powiedzmy. Na dziś nie wrócili, ale już zaczynają się zbiórki innych organizacji organizowane, yy, właśnie na zbiórkę tekstyliów. Ja podejrzewam, że ta zbiórka, yy, w tych trzech lokalizacjach, ona będzie tylko pro forma, bo te firmy wrócą z powrotem, bo, yy, to jest dla nich biznes i one nadal będą zbierać tekstylia. A z uwagi na to, że tekstylia wprowadzono do systemu tego gminnego od stycznia tego roku, trzeba było jakoś zorganizować. Mogliśmy zostawić na P S O K-u, że wszyscy mieszkańcy mają jechać na P S O K. Yy, uznałem, że postawimy w trzech lokalizacjach kontenery, zobaczymy, czy, yy, to się przyjmie. Ja nie wykluczam, że jeżeli by te kontenery miały być, to być może, że docelowo za rok przy, y, nowych zasadach będziemy ustalać w każdym, y, sołectwie, jeżeli by, by, będzie taka potrzeba. Ale nie chciałem tutaj na dzisiaj, y, robić, y, niepotrzebnych kosztów, y, do przetargu, bo tu eksperymentujemy. To jest dopiero początek, gdzie tekstylia weszły właśnie do systemu.
Dziękuję. Proszę pan radny nawiązać.
Do wypowiedzi pana burmistrza chciałem nawiązać, czy PSZOK na dzień dzisiejszy, ten PSZOK, jak do tej pory funkcjonował i do Ostrowa mogliśmy to wywozić, nadal tak będzie funkcjonował i bez zmian.
Na Staroprzygockiej. Ten na Staroprzygockiej, nie? No bo tam są dwa.
Tak, tak, tak. I nadal tak jest utrzymane i tak będzie.
I informacja, bo przyszła informacja właśnie też, że właśnie ten P S O K obsługuje właśnie naszą gminę też.
Okej, dobra.
Mhm.
Czyli tu się nic nie zmienia.
Nie, nie, nie.
Okej, fajnie, dziękuję.
Dziękuję. Ktoś z Państwa radnych ma jakieś pytania w związku z omawianą uchwałą? Nie widzę, w takim razie poddaję Pod głosowanie uchwałę. Kto jest za jej przyjęciem? Kto jest przeciwko? Kto się wstrzymał? Widzę, stwierdzam, że Rada jednogłośnie podjęła uchwałę numer dziewięć łamane przez pięćdziesiąt osiem łamane przez dwa tysiące dwadzieścia pięć. Kolejny punkt cztery dwa. Projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały w sprawie szczegółowego sposobu i zakresu świadczenia usług w zakresie odbierania odpadów komunalnych od właścicieli nieruchomości i zagospodarowania tych odpadów w zamian za uiszczoną opłatę za gospodarowanie odpadami komunalnymi. Pan Sławek tutaj omówił również ten projekt uchwały. Czy ktoś z Państwa radnych ma jakieś pytania? Jeśli nie, to poddaję projekt uchwały pod głosowanie. Kto jest za jej przyjęciem? Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że Rada jednogłośnie podjęła uchwałę numer dziewięć łamane przez pięćdziesiąt dziewięć łamane przez dwa tysiące dwadzieścia pięć. Kolejny punkt, projekt uchwały w sprawie zmian w uchwalonej wieloletniej prognozie finansowej miasta i gminy Mikstat na lata dwa tysiące dwadzieścia pięć do dwa tysiące trzydzieści jeden. Materiał otrzymaliście Państwo przed rozprawianiem dzisiejszej sesji. Proszę Panią Skarbnik o omówienie założeń tej uchwały.
Przedstawiony projekt uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej, tak jak już tutaj pan burmistrz wspomniał, jest wynikiem postępowania o udzielenie zamówienia publicznego na odbiór i transport odpadów komunalnych na terenie miasta i gminy Mikstat. I to zadanie już istniało, istniało w wieloletniej prognozie finansowej na lata dwa dwadzieścia pięć dwa trzydzieści jeden, jednakże tutaj wchodzą, będą wprowadzone zmiany, które polegają na zwiększeniu łącznych nakładów o kwotę czterdzieści cztery tysiące czterysta czternaście złotych i tak samo limitu zobowiązań o tą samą kwotę. Natomiast limit wydatków dla roku dwa dwadzieścia pięć, który wynosił dotychczas jeden milion złotych, został zmniejszony o sześćdziesiąt sześć tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt złotych do kwoty dziewięćset trzydzieści cztery tysiące dwieście dziesięć. Natomiast limit wydatków dla roku dwa dwadzieścia sześć w kwocie dotychczasowej, która była dwieście tysięcy dwieście złotych, zwiększono o kwotę sto jedenaście tysięcy dwieście cztery złote do kwoty trzysta jedenaście tysięcy czterysta cztery złote. Z, z uwagi na te zmiany, które teraz odczytałam, które będą wprowadzone w załączniku wykaz przedsięwzięć, jednocześnie należało urealnić załącznik numer jeden, dlatego że występują w tym załączniku kolumny, które muszą być dostosowane do zapisów załącznika numer dwa. Czyli tutaj chodzi o limit wydatków w zakresie wydatków bieżących dla roku dwa dwadzieścia pięć, dwa dwadzieścia sześć, który ulega zmianie o wartości, które były omówione przy załączniku numer dwa. To jest tyle.
Ktoś Państwo radni mają pytania w związku z omawianym projektem uchwały?
Dziękuję.
Proszę Pana Przewodniczącego.
Mogę? Z czego wynika to zwiększenie tych wydatków na dwa tysiące dwudziesty szósty rok na przykład? Bo on dopiero będzie.
To znaczy tak, zwiększenie limitu wydatków i planowanych łącznych nakładów jest wynikiem tego, iż tak jak już pan burmistrz powiedział, wpłynęła jedna oferta, gdzie wartość całej, całego zamówienia będzie o kwotę czterdzieści cztery tysiące czterysta czternaście wyższa niż to było zakładane na etapie planowania. Stąd, żeby można było zawrzeć też umowę, tak jak pan powiedział burmistrz, był jeden wykonawca, za postępowanie dobiega ku końcowi. Celem podpisania umowy te wartości musiały być urealnione, bo też był jeden oferent.
Czyli zabezpieczenie środków.
Tak.
Czyli w związku z podpisaniem umowy dwuletniej z tym
Tak, bo
To
wykonawcą.
przechodzi,
umożliwi tak.
Okej, dobra, dziękuję.
dlatego w P F-ie, bo przechodzi na następny rok.
Tak.
Dzięki.
Czy ktoś z Państwa radnych ma jakieś pytanie? Nie widzę. W takim razie poddaję pod głosowanie projekt uchwały. Kto jest za jej przyjęciem? Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że Rada jednogłośnie podjęła uchwałę numer dziewięć łamane przez sześćdziesiąt łamane przez dwa tysiące dwadzieścia pięć. Przechodzimy do punktu piątego. Zakończenie. W związku z wyczerpaniem porządku obrad uważam dziewiątą sesję Rady Miejskiej w Mikstacie za zakończoną.
Nie.
Dziękuję bardzo.
Akurat nie.
E,
Nie wywieszałem nigdzie.
Nie ma wniosków.